Сейчас польская машина проехала. А может быть, не может,
Jesteśmy po to, żeby podjąć walkę. Ci sąsiedzi uważają, że narody wokół nich powinny im podlegać. Ten kraj uważa, że dawne czasy upadłego niecałych dwadzieścia lat temu imperium wracają. Znów dominacja będzie cechą tego regionu. Nie będzie. Te czasy się skończyły raz na zawsze. Dziś świat musiał zareagować, nawet jeżeli był tej reakcji niechętny.
Chciałby Polski, w której zwycięża uczciwość, a nie cynizm i draństwo. Wielokrotnie cytowana wypowiedź. Rzeczywiście do tego dążył. Chciał przede wszystkim sprawiedliwego państwa. Chciał państwa, w którym każdy człowiek czuje się jednakowo traktowany. Chciał, żeby prawo było jednakowe dla wszystkich. W rzeczywistości był, był człowiekiem bardzo rozmownym, był, był człowiekiem bardzo, o bardzo dobrym takim kontakcie interpersonalnym. Był człowiekiem, który bardzo dobrze budował relacje. Większość, trzeba powiedzieć, ludzi, naszych rodaków, no, nie znała go zupełnie od tej strony, nie miała nigdy możliwości poznać takiego Lecha Kaczyńskiego. Znają tylko tą postać telewizyjną.
Przywiązanie do ojczyzny, patriotyzm to najwyższe wartości. Patriotyzm bierze się z miłości, z poczucia utożsamienia się ze wspólnotą, ze wspólnoty kultury i historii. I taki patriotyzm był potrzebny wtedy i w równym stopniu potrzebny dzisiaj.